No witam ponownie, przepraszam was za problemy, zapomniałem zapasowego łącza się przełączyć na główne, mam nadzieję, że teraz wszystko będzie śmigało. A, same problemy. Wczoraj z kolei przez sześć godzin nie było najmniejszych, później się wieczorem dopiero zaczęły. W godzinach szczytu i to zwykle się zdarza przy tych dużych eventach na Twitchu, a teraz to chyba była wina jednak tego zapasowego łącza mojego. Więc przepraszam was za problem. Już się łączymy w takim razie z Zedem, wracamy tutaj do relacji. Halo, halo?
Halo, halo. A właśnie, muszę się jeszcze pokazać, proszę bardzo.
Tak, tak, jeszcze się pokaż nam.
Uno, mom- uno momento, bo wiesz co, zapomniałem ten.
O, super. Okej, mam nadzieję, że problemy ustaną. Wczoraj przez sześć godzin w sumie żadnej przycinki nie było. Ja na tym łączu, na którym teraz jestem, zapomniałem się z tego zapasowego przełączyć, więc tutaj mój błąd, sorry chłopaki. Za małą przerwę. Tymczasem po pierwszej grze prowadzi Mana. No ten kontratak bardzo silny wyprowadził, od razu dotarł do środka mapy. Tefel tu już nie miał czasu na reakcję, prawda? Teoretycznie miał ekonomię, teoretycznie miał jeszcze trochę nadwyżek, ale nie zdążył ich zbić. Ten dystans był za krótki.
Tak jest, no. Wiesz, no tutaj była to dobra ta, była to dobra gra kontry tak naprawdę na to, co, co chciał grać Tefel. No i tutaj widzę, że Mana po prostu był przygotowany na, na, na przyjęcie tego, co grał jego przeciwnik. Tak więc tutaj no nie wiem, wiesz, nie wiem, czy musimy dodawać cokolwiek innego.
No tak, to było czytelne, widać było, że Tefel nie mógł w zasadzie w żadnym wypadku skonfrontować się z tą armią, prawda? Tak troszeczkę chyba za bardzo wdarł się kilkukrotnie na ten teren Protossa w celu zniszczenia tej bazy i za dużo tracił po prostu armii. Nie mógł już wychodzić. No dobra, w takim razie druga, druga mapa, Merry-Go-Round, wybrał ją Tefel jako przegrany poprzedniej mapy. A więc sygnał gotowości wysłaliśmy, więc powinno działać już w tej chwili wszystko.
Tak jest.
Ruszamy. Druga gra.
Ja sobie mam włączone tam pioseneczki z Wiedźmina.
<laughs> No aż, aż zazdroszczę. <laughs> Teraz mu na muzykę ze StarCrafta jestem skazany.
Słuchaj, no też, a też jest bardzo fajne właśnie. Blizzard jest jedną z takich firm, która może robi kilka rzeczy bardzo dobrze, to są między innymi oczywiście filmiki i tak dalej, ale także właśnie muzyka w, w każdej grze według mnie jest fantastyczna.
Mhm.
Ale wracając do tematu, słuchaj, ja chciałem ci powiedzieć właśnie, że w dwójce jest taka akcja w tym pierwszym mieście, nie pamiętam jak on się nazywa, Flotsam chyba, gdzie masz e, takich kilku gości, którzy stoją w takim przejściu, nie? I to są jacyś tam robotnicy czy coś takiego, nie? Jest taki, wśród nich jest taki nowy, nie?
Mhm. Nowy.
I on zawsze, i on zawsze wali jakieś takie siarczyste teksty i oni go za to, wiesz, i oni go tam tyrają za to, nie? I w pewnym momencie oni, wiesz, tak stoją i tak, chłopaki, tak sobie myślałem, może byśmy się w końcu wzięli za jakąś uczciwą robotę, nie? <laughs> I oni wszyscy się zaczynają, wiesz, młody, kolega ci zaraz powie coś bardzo ważnego. No, nigdy, ale to nigdy nie mów takich głupot. <laughs>
<laughs> Życiowe, życiowe teksty tam często są, to prawda, charakterystyczne.
Tak. Wiesz, nie wiem, czy ty grałeś w Wiedźmina dwójkę właśnie, czy nie.
W dwójkę grałem, tak, tak. Co prawda nie, w końcu jej nie skończyłem, tam jakoś pod koniec gdzieś utknąłem na czymś.
Mhm. Kojarzysz tego typa, co, w, co we Flotsam gotuje bigos cały czas? Jest taki gościu, słuchaj, on wiesz,
Kurczę, to już było dawno, ale chyba faktycznie, no. Chyba, chyba było.
ja te, jak to coś tam, jakaś babka tam koło niego stoi, no zamieszaj chociaż. <laughs> I tam go tyra, ty se, ja nie mieszam, ja się zmagam z tworzywem.
No, artysta. <laughs> No dobrze, wracamy do gry w każdym razie.
Tak, tak.
E, Merry-Go-Round, a więc mapa na trzech e, zawodników, dla trzech zawodników na trzy pozycje startowe. E, lewy górny róg to Mana, on prowadzi w tej chwili jeden do zera. E, on potrzebuje jeszcze dwóch wygranych, żeby awansować do finału. Przypominam, że to jest drabinka jakby, no nie jest to drabinka podwójnej eliminacji, więc tutaj zwycięzca wchodzi do finału wielkiego. To jest e, naprawdę bardzo ważne spotkanie. Tutaj nie ma szans na jakąś rehabilitację. E, na dole już czeka tylko i wyłącznie mecz pocieszenia, mecz o trzecie miejsce. A na dole na godzinie szóstej Tefel.
Mhm.
Druga gra, no ciekawe, co tym razem pokaże. Również od spawning poola zaczyna na razie bezpiecznie, ale ma na tym razem z głównej bazy, tak? Już nie, już nie szybka baza, no ta mapa jest troszeczkę trudniejsza do, do grania tego Nexusa z uwagi na odległość rampy, tutaj zejścia z głównej bazy do ekspansji i e, to już widzieliśmy wczoraj. Mana tutaj jednak woli grać gatewaya ze środka, nie, nie kombinuje jakichś wariantów z szybką ekspansją. Przypuszczalnie zagra tę ekspansję i tak dość szybko, bo tylko jeden asymilator uruchomił, więc ten, to wydobycie gazu jest ograniczone, ale rozpoczyna od Zelota, na pewno będzie czekał tutaj na Mothership Core'a i za pierwszą nadwyżkę tą minerałową postawi Nexus.
Tak, no tak będzie to pewnie wyglądało. Jak na razie mamy także Zelota granego, zobacz, przez Manę, więc... E... Znaczy może inaczej, ten pierwszy Zelot to jest właśnie takie coś często opcjonalnego, a tutaj Mana go gra, co może oznaczać też, że może będzie chciał właśnie za pomocą Zelota, Stalkera i Mothership Core'a wywrzeć taki mały pressing na Tefela, to może rzeczywiście mieć miejsce.
Mhm.
E, zwłaszcza, że tutaj, wiesz, jest całkiem fajna, fajna możliwość grania właśnie takiego pressingu na trzecią bazę, bo ta trzecia baza dla Zerga będzie dosyć daleko od Naturala.
Mhm. Tak, tylko na tę presję chyba będzie trudno z uwagi na to, że ma dość ograniczoną liczbę gazu, prawda? Teraz sobie Mothership Core'a, ten Stalker będzie opóźniony w szczególności, tak?
Mhm.
Może samym Zelotem i, yy, i Mothership Core'em będzie próbował tutaj wychodzić, jeśli Tefel zwłaszcza nie robi zerglingów do tej pory, więc tutaj jakby yy, no, daje to możliwość Protosowi wywarcia jakiejś presji, nawet taką małą armią, <laughs> jeśli tak można powiedzieć, patrolem.
Mhm. Mhm. Tak, grupką taką, tak.
Mhm.
Um, dwie królowe już w tym momencie mm, budowane, znaczy jedna już jest, druga dopiero teraz, nie, dwie już są, przepraszam bardzo, więc to trzecia będzie, właśnie przecież mówiliśmy o Tefelu, który tą trzecią królową też robi.
Mhm.
Po raz kolejny dobra decyzja ze względu na to, że właśnie do tej trzeciej bazy będzie musiał posiadać troszeczkę creepu, a z drugiej strony ma na dodatkowe dwa gatewaye i teraz jakby pytanie brzmi, co dalej, bo zobacz, że tu się czwarty pojawia.
Okej, no to to będzie właśnie jakaś forma ataku, tak przynajmniej myślę, bo gdyby Mana nie chciał atakować, gdyby to były po prostu takie, wiesz, gatewaye, które mają być grane jedynie jako barykada, no to raczej by tego trzeciego gate, czwartego gatewaya nie było. A tutaj mam wrażenie, że będzie chciała taka, już jest probe, już będzie pylon za chwileczkę, no i dokładnie tak.
No tak, cztery gateway, ten jeden schowany tutaj z tyłu dodatkowo, tak żeby utrudnić zagranie jakiegoś zwiadu Zergowi. No Tefel nie ma tutaj za bardzo możliwości, ma tylko tego Overlorda na dole, więc yy, faktycznie wygląda to na presję dużą. Zajął w tej chwili drugi asymilator, ale mam wrażenie, że przy czterech gatewayach to zostanie dość długo yy, przy wydobyciu tylko z dwóch gejzerów tutaj Protoss. No i za chwilkę rozpocznie się presja. Jest już ten pylon bardzo dobrze wypozycjonowany, wypozycjonowany i brak creepa, brak połączenia do tej ekspansji. Wydaje mi się, że ta trzecia baza Zerga będzie tutaj naprawdę słabym punktem w tej chwili, takim trudnym do obrony. No i zobaczcie, jeszcze ta królowa poza creepem, no to właśnie nie ma szans już w tej chwili na wycofanie.
O, o, o.
Pada królowa w bardzo wczesnym etapie gry, to wygląda e, niezwykle niebezpiecznie w tej chwili dla Tefela.
Tak, no słabo. Tak, bardzo niebezpiecznie, szczerze powiem. Roach Warren dopiero teraz zakończony, więc Karkanów jeszcze przez długi czas tutaj nie będziemy mieli. Kilka zerglingów próbuje obronić, został złapany Zelot, ale od razu się oswobadza z tego okrążenia. Drony także próbują jakoś tutaj obronić to wszystko. No, oczywiście ostatecznie padnie nam Zelot, ale no właśnie, Mothership Core dalej stoi, Królowa dosyć mocno poobijana. Tak jak powiedziałeś, wygląda to bardzo słabo i tu będziemy mieli kolejny Warpin ze względu na to, że Mana już wie, że może zadać tutaj naprawdę bardzo duży damage.
Na pewno, na pewno, z całą pewnością za chwilę tutaj będzie nowa seria jednostek, zobaczcie, Stalkery, a więc Stalkerami ta presja będzie podtrzymywana. Mana myślę, że się zastanawia, czy jednak nie, nie przesunąć tej presji w kierunku nowej bazy, e, jeszcze dalej od, e, od wylęgarni, więc jeszcze dłuższa droga będzie tych nowych jednostek tworzonych przez Zerga do bazy. No i zobaczcie, decyduje się tutaj w tej chwili na wyciąganie kolejno tych e, roachy, no ale jest sporo zerglingów, tylko że bez prędkości, więc nie ma prędkości, nie ma tutaj creepu, no to jest skazany w zasadzie na, na porażkę, on może tylko wypychać w tej chwili te stalkery ze swojej bazy.
Mhm, tak jest. Ojej, oj. No powiem szczerze, że no tutaj oczywiście troszeczkę już, e, troszeczkę już Tefel ma, ta trzecia baza dalej stoi.
Mhm.
Stracił to odrobinę, ma czterdzieści dwa drony na trzydzieści siedem probów jednakże, więc jeszcze totalnej tragedii nie ma. No i pamiętajmy, te stalkery nie mają żadnego blinka, nic w tym stylu, nawet nie mają żadnego upgrade'u. Królowa próbuje lać się z Mothership Core'em, ten będzie w stanie ją zestrzelić. Kolejna jest także jest w drodze, to jeden Roach wyskoczył do przodu, no i dwa drony, które tutaj biegną, jeden z nich także padnie. Dobry time warp, Tefel po raz kolejny musi się wycofać, to jest trzydzieści trzy minut kontra dwadzieścia dwa, więc idzie do przodu cały czas, ten time warp jednakże mega go denerwuje. Na szczęście został znerfiony, więc teraz już znika. No i Mana chyba musi podać tyły już w tym momencie, mam takie wrażenie, bo to już...
Mhm.
O, jeszcze Spore Crawler, zobacz, tak na tego Mothership Core'a się wykosztował.
Oj, oj, zagapił się trochę troszkę Mana. Chciałem zauważyć, że Mana w sumie się nie poświęcił całkowicie temu atakowi, nie dorabiał tutaj kolejnych stalkerów już od pewnego momentu. E, zrobił w tym czasie Robotics Facility i produkuje pierwsze Immortale, więc no, wybrał taką pośrednią tutaj jakąś ścieżkę, tak? Stwierdził, że jak najwięcej jeszcze zada obrażeń, ile, ile jest w stanie tymi stalkerami, zanim się pojawi prędkość do zerglingów, czy prędkość do Roachy i właśnie to próbuje w tej chwili robić, maksymalizować obrażenia, które zadał tymi stalkerami, ale w głównej bazie tak naprawdę szykuje się tu na jakieś taką późniejsze wyjście, no na przykład z dwoma yy, immortalami.
Mhm. Tak, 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 tak.
Zobaczcie, robi sentry, więc to, to wszystko jest taka późniejsza presja, on musi poczekać, aż ta energia się uzbiera na sentry, żeby opłacało się nimi atakować. Musi poczekać na kilka immortali, żeby warto było tym wszystkim wyjść z bazy.
Mhm.
No i wycofuje się w tej chwili Mana.
No zobacz, co by było, gdyby Tefel miał ulepszenie prędkości do zerglingów. Co by się tutaj działo, prawda?
No właśnie, te stalkery by już po prostu nie wróciły do bazy, więc to, to było ryzykowne zagranie pod tym względem Many. Może troszeczkę liczył na to, że Tefel ma taką skłonność grania bez tej prędkości do zerglingów. Widzieliśmy to we wczorajszych grach.
Mhm.
Możliwe, że Mana obserwował te gry, wyciągnął jakieś wnioski.
Może, może, no właśnie, jak na razie jeden Immortal, przepraszam bardzo, w drodze, dwa już są gotowe, Lair grany, no wiesz, Roach Hydra na takiego rodzaju ataki immortalowe są całkiem fajne ze względu na to, że mają dobry zasięg za force fieldów chociażby.
Mhm.
I do, do, świetny D P S na Warp Gate'ówkę, plus te Immortale też nie są jakieś fantastyczne na Hydraliski, powiedzmy sobie szczerze. Um, ale tutaj tego jeszcze nie ma, no i Mana wychodzi i zabije Tefela według mnie, no bo tutaj ma o wiele więcej już w tym momencie. pięćdziesiąt dwa limitu na czterdzieści dwa, jeśli chodzi o armię. No nie wygląda to, jakby było w jakikolwiek sposób wybranialne dla Tefela.
No właśnie, ma, Mana tutaj od razu przechodzi do kontrataku. Wie, że w tej chwili może być ten słaby punkt, że tutaj jeszcze nie pojawi się jakaś dodatkowa jednostka, że tu jeszcze nie będzie ani mutalisków, ani, ani hydralisków. No, z mutaliskami to w ogóle byłoby trudno przy takiej obronie, jaką musiał grać bez gazu, w zasadzie bez wydobycia, bez produkcji nowych dron Tefel, ale no rzecz w tym, że Tefel jest w tej chwili skazany na obronę przy pomocy samych zerglingów i roachy. To będzie naprawdę bardzo trudne. To są aż trzy w tej chwili immortale, są sentry dodatkowo w dużej liczbie.
Mhm.
Spójrzcie, ile to jest energii. No i rusza.
Tak, tak. No i właśnie, od razu force fieldy po to tylko, żeby się odgrodzić troszeczkę od zawodnika zergowskiego, przytrzymać go właśnie w tym momencie. Tefel się pcha na te force fieldy, co według mnie też nie jest jakimś takim fantastycznym pomysłem.
Mhm.
Coraz więcej ruszy tam wyskakuje, ale one są, zobacz, jak one są skupione tutaj w tych polach siłowych, no. Kanapeczka została zrobiona i ze smakiem ją w tym momencie Mana zjada. pięćdziesiąt sześć na czterdzieści dziewięć limitu, troszeczkę oczywiście sam Mana też traci, ale trzy mortale, które stoją z tyłu, one są tutaj najważniejsze. Mogą padać zeloty, może nawet stalkery, ale dopóki immortale są w grze, no to to jest, to jest, to jest batalia wygrana, bym powiedział, dla, dla, dla Many.
Mhm. No to jest ta główna siła ognia, prawda? Tutaj łatwo dosłać nowe jednostki zawsze, które będą tym murem odgradzać immortale. To immortale najwięcej tutaj jednostek zabijają, to roache były tutaj największym zagrożeniem. Roache w tej chwili tych nie ma, a samymi hydraliskami w takiej liczbie, jak w tej chwili dysponuje Tefel, no nie widzę tutaj najmniejszej szansy na obronę. Tefel oczywiście jeszcze tutaj próbuje, ale też stracił tyle dronek tutaj w międzyczasie w obronie, więc on w tej chwili, też możliwości jego produkcyjne w tej chwili znacząco zmalały.
Tak, ja też.
No i zobaczcie, Mana naciska w tej chwili, myślę, że nawet, no myślę, że jeśli będzie chciał zagrać bezpiecznie, to zniszczy najpierw tą bazę z prawej strony, jeśli nie, to po prostu naciśnie dalej na armię, ale nawet na to nie było czasu. Tefel zrozumiał, że tej gry już nie wygra i dwa do zera.
dwa do zera, dokładnie tak. No, bardzo fajne czucie e, tej rozgrywki ze strony Grzegorza. Widać tutaj, że Tefel nie miał zbyt wiele do powiedzenia. Zobaczymy, czy w trzeciej grze będzie w stanie się odbić, bo wiadomo, takie comebacki już były, ale jak na razie no, nie wygląda to zbyt dobrze dla niego.
No na razie nie może znaleźć sposobu. W pierwszej grze Mana zagrał tak bardzo ekonomicznie i w gruncie rzeczy grał bardzo skuteczną obronę, a w drugiej grze tak naprawdę dwukrotnie i to taką ciekawą kombinacją przeszedł do ataku, prawda? Bo to, po tej ekspansji natychmiast przerwał tutaj swoją taką ekonomię, rozwój ekonomii, nawet kosztem trochę produkcji prob, żeby taki mocny timing na tych czterech gatewayach zbudować. A chwilę po tym zrezygnował z tej presji. Teoretycznie wydawało się, że on mógłby nawet dostawić może jeszcze jakiegoś gatewaya albo w ogóle po prostu produkować ciągle te stalkery i nawet taką presją mógłby tą trzecią bazę zniszczyć potencjalnie. By, była taka, było takie okienko, ale stwierdził, że zrezygnuje z tego i przeszedł w taką kombinację właśnie na Immortalach i Sentry. To wydawało się być wręcz ryzykowne, jak, jak wspomnieliśmy, bo te stalkery mogły już do bazy nie wrócić. Wtedy w beznadziejnej sytuacji byłby tutaj Protoss. Grałby przeciwko trzem bazom, nie miałby jeszcze armii prędko do wyjścia z bazy swojej.
Mhm.
Więc no Mana trochę zaryzykował, ale wyraźnie zagrał moim zdaniem pod Tefela.
Tak, tak, nie, to już widać oczywiście, to widać, że, że Mana gra pod Tefela, ponieważ e, zdaję sobie sprawę z tego, jak Tefel będzie grał po prostu, no i tutaj Łukasz musi coś po prostu innego zrobić, musi po prostu zagrać w jakiś inny sposób, ponieważ jest, no jest troszeczkę może jak otwarta księga dla Many, a mm, musi zaskoczyć po prostu. Problem polega na tym, że Tefel nie jest takim zawodnikiem, który, który jest zawodnikiem od zaskakiwania. Jego siła leży w czymś zupełnie innym.
Mhm.
Ale problem polega na tym, że Mana to wykorzystuje przeciwko niemu i tutaj no, jest to, jest to właśnie ten problem.
Wykorzystuje mocno. Teraz wybrał Tefel Deadwing, więc mapę już w ogóle taką, no, po tym, po tej ostatniej grze wydaje mi się, że to jest mapa taka na zasadzie, no dobra, teraz mnie szybko nie zabijesz. Zagrajmy wreszcie porządną, długą grę. W jednej troszeczkę ja przekombinowałem, w drugiej nie dałem rady w obronie. Teraz zagrajmy grę rozwiniętą. Wydaje mi się, że tak, taki komunikat w tej chwili wysyła swojemu rywalowi i nam e, Tefel, wybierając mapę Deadwing. Chociaż to jest taka mapa, no nie wiem, czy, czy Zergiem komfortowo bym się czuł grając na Protossa, bo wydaje się, że ten cały narożnik, te cztery bazy zajęte przez Protossa, to jest niesamowicie mocny potencjał. Protoss może strasznie długą grę grać na tych czterech bazach, tak naprawdę wcale nie ma daleko do kolejnych, wyjątkowo łatwo je zajmować.
Mhm.
No chyba że Tefel ma jakiś pomysł na tą presję na początku, kiedy ta jeszcze pierwsza ekspansja jest trochę oddalona, prawda? Może tutaj chce coś zagrać, jakąś jednak wczesną agresję na tej dużej mapie.
Wiesz co, mnie się, ja przestałem lubić Deadwing po wczorajszym. Po prostu.
<laughs> Dlaczego? Miałeś tam... Jak... Nie widziałem, przepraszam, gier, ale co, jakieś długie gry pewnie były?
Wiesz co, wiesz, okej, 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 okej. Patrz na to, nie? Eee, to ten, to wygląda tak. Grali, o mój Boże, żeby teraz jeszcze nawet grali Zest i, nie, przepraszam bardzo, grał First i Life, okej?
Mhm. Aha, no, no, no.
Grają First i Life na tej mapie. W ogóle super patenty, bajery, słuchaj, w pewnym momencie taki base trade swoisty. First ma kilka Void Rayów, ma kariery i atakuje nimi, leje nimi tego, leje nimi bazy Life'a, nie?
Mhm. Kariery, dobra.
Naprawdę dużo dawał. Co zrobił Life? Nabudał troszeczkę mutalisków, zaczął, zaczął razem z nimi zerglingami lać bazę um, Firsta, bazy Firsta, gdzie w ogóle W pewnym momencie to jakieś robił trollo taktyki, wiesz, ataki pod tytułem, a nie, to w późniejszej grze, przepraszam bardzo, to w następnej chyba grze coś takiego robił, gdzie robił ataki pod tytułem Queen Infestor Ultralisk, nie? Taka, taka kompozycja z Nydusa. Ale wracając do tematu.
Mhm.
I w pewnym momencie, słuchaj, ten base trade trwa, te mutaliski wszystkie zostały porozbijane tam przez Feniksy. Feniks został jeden.
Mhm.
I teraz tak, wyobraź sobie tą sytuację. W live ma jedną bazę okrążoną sporecrawlerami, ich jest chyba ze dwadzieścia.
Mhm.
Ma osiem dronów, czy tam ileś.
No.
I to jest wszystko, co on ma. Nie?
Okej.
First ma cztery Void Raye poobijane, jednego Feniksa, pięć karierów, które nie mają interceptorów, nie ma probów, nie ma Nexusa, nie ma minerałów, nie może odbudować tych interceptorów i ma dwa zeloty.
Mhm. <laughs> Okej. No.
I tymi zelotami, i tymi zelot...
Nie no to. No. I dwa Void Raye, tak?
cztery Void Raye.
Cztery nawet, no okej.
I tymi zelotami próbuje podejść i lać te cholerne te, lać te cholerne sporecrawlery. A wiesz, a live dronami leje te zeloty, bo one też są mocno poobijane. I po prostu, wiesz, komedia, nie? Dobre pięć minut on próbuje tymi zelotami lać.
Podchody.
Jeden, jeden zelot w końcu pada, drugi później te, wiesz, on tymi Void Rayami podlatuje, traci dwa Void Raye, nie?
<laughs>
Zostaje mu, zostają mu chyba dwa Void Raye tylko, albo jeden Void Ray. Jeden Void Ray i w końcu ten zelot zostanie, zostaje zniszczony i zostaje jeden dron.
Mhm.
Jeden dron, wszystko okrążone sporecrawlerami i Live mówi, że jest remis. I wychodzą z gry.
<laughs>
I rozumiesz, ja siedzę i sobie myślę, burz, nie jest remis. Po prostu mógł, mógł wiesz, ja, ja myślałem, że no, mógłby według mnie kontynuować rozgrywkę, ale siedziałem i po prostu, wiesz, już chyba pięćdziesiąta minuta gry, on siedzi na tej jednej bazie, ten zelot pięć minut próbuje męczyć jednego sporecrawlera, a te drony go też tam próbują gryźć.
Mhm.
No ja siedzę i sobie myślę, Jezusie. Już wiesz, Zelot Andrzej po prostu, nie?
Okej, teraz Andrzej nie dał spokoju.
No.
Słuchajcie, to jest trzecia gra pierwszego półfinału dzisiejszego turnieju, finały Terran Cup trzy. W lewym górnym rogu grający dla Team Liquid Grzegorz, Mana, Komincz. W prawym dolnym rogu Łukasz Tefel Czernecki grający dla Dignitas. No zero dwa przegrywa, naprawdę musi teraz się postarać. Mapa duża, na pewno będąc takim buforem przed jakimiś wczesnymi zagraniami. Jeszcze zobaczcie, po ukosie już dalej się nie da. Więc kto wie, może zobaczymy tutaj Zelota Andrzeja również w tej grze. E, jakieś wielkie tutaj batalie. Wczoraj mieliśmy kilka długich gier. Zresztą chyba na te najdłuższe się załapałeś w gruncie rzeczy.
Tak, tak, tak. To był Pal kontra Miszu, jeśli dobrze pamiętam.
Aha, tak, tak.
To było naprawdę bardzo fajne. Podobała mi się ta rozgrywka. Tutaj chłopaki świetnie, wiesz, tutaj jakieś swego, swoiste ataki, te planetarki, które tam próbowały się utrzymać. Wyglądało to naprawdę bardzo fajnie. Widać było, że zawodnicy podchodzą do siebie tak bardzo z dużą rezerwą, Ale, ale wyglądało to naprawdę bardzo konkretnie. No zobaczymy, jak będzie to wyglądało w tej rozgrywce, bo tak jak powiedziałeś, no Tefel przegrywa zero do dwóch, Mana znalazł na niego sposób, wygląda na to, ma na niego tekę.
Mhm.
Um, to jest mapa, na której naprawdę zawodnicy protoscy, tak jak ostatnio widuję, e, często starają się założyć tą szybką trzecią bazę, wiesz. Tutaj Mana gra od razu dwa do gateway i może będzie ten czwarty właśnie dodatkowy um, na tym, na w głównej bazie, tak, gdzieś na zapleczu, ale ma tą szansę, znaczy ma tą opcję zagrania trzeciej bazy, prawda?
Na zapleczu. Mhm.
Tylko że zobacz, on jakby już się zabudowuje w taki sposób, że nie, ja jeszcze tej trzeciej bazy nie będę tak szybko łapał. Tak, tak mam wrażenie, że to, co nam pokazuje w tym momencie, to jest takie, to jest właśnie takie przesłanie, które ja tutaj widzę, że tej trzeciej bazy jeszcze przez chwileczkę nie będzie.
Raczej nie. Trzy gatewaye to, to nie będzie prędko. O, jest Stargate jeszcze w dodatku, więc no zdecydowanie nie będzie prędko tej bazy. Chociaż oczywiście, no jeśli zobaczy w tej chwili, no już wie, że gra przeciwko e, Zergowi po drugiej stronie mapy, więc i to i tak będzie pewnie ekspansja jakaś szybsza e, niż przy każdych innych pozycjach. Po prostu ten dystans tutaj e, daje o sobie znać. No Roach Warren wcześniejszy, prawda, w wykonaniu Tefela. Taki wydaje się, że być trochę bezpieczniejszy niż to, co widzieliśmy w poprzedniej grze. Chociaż nie no, Mana troszeczkę też bardziej defensywnie tutaj zagrał kombinację teraz taką mniej agresywną, ale presja i tak jest silna.
Mm.
Tutaj są dwa Stalkery, Mothership Core. Trzeba reagować, Tefel musi w tej chwili działać bardzo szybko.
Mhm.
Ten creep nie do końca się rozlał do trzeciej bazy, ale jak tylko trzecia baza się skończy, to wszystko będzie ładnie połączone. Więc grunt, żeby te królowe utrzymać chyba teraz w grze, prawda?
Tak.
Żeby nie tracić ich tak jak w poprzedniej.
Dokładnie tak jak mówi. Zobacz, że tutaj dronów troszeczkę jest. Tam jeden chyba padnie, chociaż nawet nie. <laughs> Zobacz, że chyba nawet żaden dron nie został zniszczony jeszcze. Trzy królowe wychodzą, próbują zestrzelić Mothership Core, to się nie uda. Ta jedna królowa musi uważać, druga wycofała się, zerglingów jest troszeczkę, dwa roache w drodze, dwadzieścia zerglingów też. E, Creep jest bardzo ważny tutaj. Już trzecia baza powoduje, trzecia baza troszeczkę ten creep rozsiewa, dwa drony padają. No, nie wygląda to źle. Tefel musi ogarnąć swoje overlordy, które tutaj wylatują. No, na creepie te stalkery są wolniejsze od tych, od zerglingów. Tutaj bardzo ładny timer teraz został zgrany, który ratuje te jednostki. No, nie wygląda to źle.
No tak za zaczyna to stabilizować stopniowo Tefel. Ma już sporo zerglingów, ten creep jest bardzo właśnie dobrze rozlany. Zaczyna w stronę rampy tym creepem uciekać, ale to musi uważać, tutaj jest zasięg. Wykorzystuje w tej chwili to ukształtowanie terenu Mana. Musi on z kolei uważać na swojego Mothership Core'a, bo już coraz mniej punktów życia. No ale wydaje się, że Mana tutaj agresji jakiejś silniejszej już nie będzie mógł podtrzymywać i wydaje się, że nawet sam się wycofuje, nie chce właśnie czekać, nie, nie chce ryzykować, że właśnie jakiś speed jednak do lingów zrobi tym razem Tefel.
O właśnie. Mhm. No tymczasem Oracle dziesięć zabitych już, więc to też, też są konkretne obrażenia. Zostało trzydzieści sześć dronów na trzydzieści dziewięć. Tak więc, no Mana, wiesz, mimo wszystko ten pressing jest całkiem nie najgorszy, trzeba przyznać.
A pytanie brzmi, co dalej? No pięć sześć dronów w drodze kolejnych. Znaczy tutaj wiesz, ten ora-, ta Oracle będzie jeszcze tutaj wisieć, prawda? Będzie tutaj jeszcze wisieć i będzie starał się zaharasować linię minerałów. Zaraz zobaczymy dokładnie, jak to będzie wyglądało. Mm, generalnie...
No tych, ta królowa tak niebezpiecznie ustawiona, zważywszy, że już jeden atak taki, no przeżył, jeśli tak można powiedzieć, Tefel, no to wydaje się, że ten brak zabezpieczenia jest wyjątkowo ryzykowny.
Mhm. Mhm.
On, on tu chce zagrać ten kontratak, ale no widać, że Mana jest dobrze przygotowany, dobrze zabudowany. No, zaczyna stawiać spore crawlery w tej chwili Tefel, więc to jest jego pomysł na zabezpieczenie obydwu baz, ale wciąż jeszcze jest parę sekund tutaj okienka w tej obronie. No Mana nie atakuje, nie atakuje, chociaż mógłby tutaj, jak widzimy, przycisnąć, ale nie wie o tym, że tej królowej nie ma w linii minerałów.
Mhm. Mhm. Tak, no tutaj już są Spore Crawlery, mamy także Void Ray w drodze. Trzecia baza, zobacz, Mana teraz tą trzecią bazę buduje, nie jest ona taka super szybka, o czym mówiliśmy. Dziewiąta minuta jednak to jest całkiem fajny timing, no i, no i będziemy mieli tutaj spokojną taką rozgrywkę. Za chwileczkę się też zabuduje zapewne na tej kolejnej rampie, ja myślę, że to byłby całkiem nie najgorszy pomysł, chociaż wiesz, też nie jest to super wymagane teraz, kiedy ma jakąś rozsądną liczbę sentry. E, byłoby to mile widziane, no bo trzeba gdzieś położyć kolejne budynki, prawda? Chociaż zobacz, co on będzie teraz robił.
Mhm.
Tutaj postawi takie dwa gatewaye w takim typowym szyku trzeciobazowym, prawda? Na przykład jakbyśmy to widzieli na King's Junk Station.
Mhm.
E, I to też pomaga jakby, ponieważ tutaj to wejście na rampę mimo wszystko zostanie troszeczkę zmniejszone. Na pewno nie jesteś w stanie w tym momencie iść w stronę wschodnią, czyli w stronę ekstraktora, w stronę tego gejzera i tak dalej, tylko musisz po prostu iść od razu na północ, wej-, wchodząc na rampę, a to pozwala na takie, e, stworzenie takiego, wiesz, takiego, takiego wąskiego gardła tej obrony, które naprawdę, em, pomoże Protosowi w, w jakiejś tam ewentualnej obronie.
Zgadzam się całkowicie z tobą, Zet. No, z wężu to przecież kolejne, kolejne drony, naprawdę tutaj to jest... Nie wiem, co powiedzieć, bo wydaje się, że Tefel ma taką tutaj filozofię gry, żeby jak najmniej inwestować w tą stacjonarną obronę, ale on traci niesamowicie dużo dron.
No.
To jest niesamowicie dużo. Zobaczcie, po raz kolejny dwadzieścia, no dziewiętnaście tym razem dronek pada na tym jednym oraklu. Ja rozumiem, że Zerga stać, że on chce strzelić zaraz kolejną salwę, e, serię tych dron, ale przecież o ileż silniejszy byłby, gdyby nie stracił tych dwudziestu dron.
Mhm.
To jest na miarę gry, absolutnie. Ten orakl, już sam orakl, jeszcze nie widzimy rozstrzygających bitew, ale pozycja w tej chwili Many, jeśli chodzi o produkcję, zobaczcie, on dostawia kolejne gatewaye, zaraz to się ujawni, bo Protoss ma naprawdę teraz duże wydobycie, Mana ma w tej chwili już sześćdziesiąt pięć prop, ma trzy bazy.
Mhm.
Ten atak może go po prostu za chwilkę, no atak Many może tak naprawdę zdemolować kom- kompletnie Zerga i wydaje mi się, że tylko ten dystans będzie mógł tutaj jakoś pomagać.
Aha. E, z tego co widzę, mm, Tefel po raz kolejny robi atak, melee atak. E, on ma troszeczkę zerglingów, ale gra hydraliski to jest chyba po raz kolejny pomyłka, mam takie wrażenie, bo w ostatniej, w pierwszej grze to anulował, a teraz tego nie robi, więc już się zastanawiam, ale robi Roach Hydra, więc jakby no powinien mieć plus jeden na atak.
Mhm. O, a nie, dobra, myślałem, że anulował. Mhm.
Em, powinien mieć plus jeden na atak jednostek, e, zasięgowych.
Plus dwa oraz blink w drodze, tak jak powiedziałeś, tutaj Mana już ma troszeczkę tych jednostek. Problem polega na tym, że no właśnie, de... oj, Tefel, Tefel musi uważać odrobinkę. Zauważ także, że Mana to akurat nie jest aż taki super groźny jak w poprzedniej rozgrywce, ponieważ dopiero teraz robił Robobaya. To oznacza, że wiesz, Tefel ma tutaj lepszą według mnie pozycję troszeczkę.
Tak, tak, późno. Hmm. Oczywiście same sentry i stalkery raczej temu jeszcze nie zagrażają. Mana może to wykorzystać do takiej właśnie małej presji, teraz czyści ten creep, korzysta z tego, że Tefel jeszcze nie czuje się dostatecznie silny, żeby tutaj wypychać to wojsko, no ale w tej chwili zmuszony do reakcji, Tefel musi już w tym momencie zadziałać wojskiem i w ciasnym terenie, więc Mana sobie no tutaj stworzył teren, w którym będzie mógł jakąś małą wymianę zagrać na swoich zasadach.
Tak, tak. Tylko że zobacz, że on traci sentry, on traci naprawdę dosyć dużo tych sentry i to nie była dobra wymiana ze strony Grzegorza.
Traci, tak. A...
Z drugiej strony mamy także zeloty, które są w głównej bazie. One próbują tutaj zająć się dronami. Jest jeden hydralisk, jedna królowa, które troszeczkę odwrócą uwagę tego wszystkiego. Tefel pcha się przez to wąskie przejście. Mógł według mnie zajść swojego przeciwnika od drugiej strony, czego nie zrobił. W drugiej bazie, znaczy w czwartej, przepraszam bardzo, także mamy kontratak, czy może raczej odwrócenie też uwagi ze strony Many, który tym samym Warprismem jest w stanie tutaj dosyć dużo osiągnąć. Ostatecznie to wszystko zostanie pokonane. sześćdziesiąt dziewięć dronów kontra sześćdziesiąt pięć prołów, dwadzieścia siedem ich łącznie zostało zniszczonych. No tutaj Mana odwrócił uwagę właśnie w momencie, w którym ten atak miał miejsce. Tefel broni się jednak całkiem nie najgorzej, no i teraz ten kontratak to jest sto dwanaście na sześćdziesiąt sześć limitu armii.
Różnica duża, no Mana musi się przegrupować, on musi poczekać w tej chwili na jednostki y, pierwsze właśnie ze swojego Robotics Facility. Ma już Immortala, czeka w tej chwili na, y, na kolosy i bez tego ciężko w ogóle będzie mu walczyć, zwłaszcza że są tutaj hydraliski, taka proporcja niewygodna do gry, no i spójrzcie, jest próba przełamania, ale ten teren niewygodny tutaj dla, e, dla Zerga. Tefel raczej się nie przełamie, chociaż no, próbuje sobie oczyścić, próbuje otworzyć sobie dostęp do tej bazy.
Tak. Dokładnie, wiesz, on nie musi tutaj się pchać aż tak mocno, zwłaszcza że widzi, że to jest bardzo mało sentry, więc będzie w stanie się wepchnąć tutaj za chwileczkę.
Mhm.
Hydry muszą wyjść do przodu.
Dużo hydralisków, dużo hydr.
Muszę, musi podejść do przodu bardzo mocno, zwłaszcza że tutaj są same hydraliski prawie w tym momencie, więc one będą szybko padać, więc trzeba zadać obrażenia tak, tak szybko jak się da. Tego już nie może zrobić. Zobaczmy także w bazie numer cztery oraz w bazie głównej mamy mocnych hara zelotami. Mana odwraca uwagę po raz kolejny. Czwarta baza za chwileczkę zostanie zniszczona. W głównej też te jednostki nie są w stanie aż tak dobrze bronić i to jest G G.
O! No zobacz, to też tłumaczy, dlaczego Mana właśnie miał taki w sumie problem w obronie. On tutaj ze dwanaście zelotów przywołał bezpośrednio do bazy przeciwnika i do, do tej głównej bazy Tefela i do czwartej bazy, którą zniszczył nawet, więc no... Ha, sprytnie, sprytnie. Mana sprowokował troszeczkę ten kontratak, można powiedzieć, swoim wyjściem, ale fenomenalnie mu to wyszło, tak? Bo Tefel przed tym drugim warpinem do bazy już nie był w stanie się zabezpieczyć. Całą swoją armią, silną armią jak najbardziej, poszedł do, do Many, ale ten w samą porę dorobił tego kolosa.
Mhm.
Ten kolos w zasadzie ustabilizował, prawda? Kolosus ustabilizował tutaj obronę.
Tak, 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 tak. Wiesz, ten Kolosus nie był tutaj akurat, to nie jest taka, taka sytuacja, w której Kolosus od razu wygrywa ci obronę. Tutaj akurat chodziło bardziej o to, że to było rzeczywiście wąskie przejście jeszcze, a druga sprawa to to, że tutaj były prawie same hydraliski i te dwa elementy połączone właśnie z Kolosem, to był właśnie ten moment, w którym, w którym ten atak zaczął się załamywać bardzo mocno, bo hydraliski nie są w stanie wytrzymać takiej siły ognia.
Zgadzam się z tobą w pełni. W tej chwili jeszcze tutaj komunikuję sędziemu, że będziemy mieli kilka minut przerwy przed drugim półfinałem, w którym zagra Nerchio i Elazer. Za to zanim to zrobimy, to chciałem wam przede wszystkim pokazać drabinkę aktualizowaną i będzie mały konkurs. Mały konkurs będzie za chwilkę. Z jednym pytaniem. Kto pierwszy, ten lepszy. Zasady znacie. Ja też napiszę to pytanie na wszelki wypadek, żeby nie było, że jakieś tutaj przez połączenie u kogoś to nie wyświetli.